Cześć, nazywam się Pawel Gorecki, jestem instruktorem Centrum Szkolenia Psów Perra, a dzisiaj chciałem Wam pokazać jedną z najlepszych form spędzania czasu z psem. Jest to wspólne bieganie. Możecie biec w canicross, czyli pies jest przyczepiony do szelek i biegniecie w takim psim zaprzęgu, nazwijmy to, czyli współpracujecie, pies Was y, ciągnie, wy dokładacie swoją y, pracę. Możecie biec równolegle, czyli pies jest na smyczy, biegnie w waszym tempie. My wybieramy trzecią formę, czyli pies jest bez smyczy i eksplorujemy ten piękny las. Za chwilę założę kamerkę na głowę, więc będziecie przez cały ten czas z nami i będziecie mogli obserwować naszą trasę. Trzymajcie.
Better me, better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal.
Jest heel.
When I feel like this, I'm immortal.
Heel.
When I feel like this, I'm immortal.
Ok.
When I feel like this, I'm immortal.
Świetny bieg, wszystkim polecam. Ja chyba powtórzę wieczorem. Dlaczego lubię bieganie? Bo daje super dużo frajdy dla przewodnika i dla psa. On nic nie musi gonić, czyli to jest kompletnie inna forma aktywności fizycznej niż na przykład aport, aport, aport za piłeczką czy za frisbee. Także wszystkim polecam. Dzięki, że jesteście ze mną. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie i oglądajcie więcej. Dajcie lajki, zostawcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć następne. Hej!